Panie Marszałku, postaram się mówić jak najkrócej, ale przyznaję, że wolałabym, żeby ten temat tu wybrzmiał i żeby nie miał za mało czasu. Ja z poczuciem ogromnej satysfakcji prezentuję Wysokiemu Sejmowi projekt uchwały w sprawie uczczenia 50. rocznicy zwycięskiego strajku łódzkich włókniarek. Jest to uchwała, która jest hołdem dla kilkuset tysięcy kobiet. Kobiet umęczonych, schorowanych, zmaltretowanych w kieracie codziennej, strasznej, przerażającej pracy, które 50 lat temu w ciągu 6 dni zastrajkowały, przeciwstawiły się władzy, ówczesnej komunistycznej władzy PRL-u i ten strajk wygrały. 50 lat temu to był wygrany strajk i wygrały go łódzkie włókniarki. Strajk wybuchł 10 lutego 1971 roku. Jeszcze była bardzo świeża pamięć i przerażenie i strach po grudniowej masakrze na Wybrzeżu. Ale władza niczego się nie nauczyła po tym grudniu. Myślała, że już jak spacyfikowała, pozabijała, to będzie spokój. Podwyżki cen żywności, bo właściwie o to cała ta batalia się zaczęła, pozostały, a najniższe uposażenia nie zostały podniesione i wszystkie obietnice nowo wybranego pierwszego sekretarza PZPR Edwarda Gierka okazały się po prostu kłamstwem. I to oszustwo, kolejne przecież, sprawiło, że 130 tysięcy pracowników łódzkiego przemysłu lekkiego, włókniarki, tkaczki z wykończalni, oni zobaczyli, a głównie to były to kobiety, w 80% to były kobiety, zobaczyły na swoich paskach z wypłatami kwoty niższe o 200-300 zł niż było poprzednio, więc nie tylko, że nikt im nie podniósł, to jeszcze im obniżono. Zatrzymali maszyny w zakładach przemysłu bawełnianego Juliana Marchlewskiego. Te kobiety zatrzymały maszyny, namawiając na to swoich kolegów majstrów, bo od maszyn w takich zakładach byli zawsze majstrowie mężczyźni.
I tak to było 10 lutego, a 14 lutego to już strajkowało 55 tysięcy w Łodzi pracowników tego przemysłu lekkiego z 32 trzech zakładów pracy. Najpierw próbowano to rozbroić na miejscu, potem przyjechała delegacja rządowa. Oczywiście zgromadzono tabuny wojska i milicji, ale to nic nie pomagało. Strajk trwał. Przyjechał premier Jaroszewicz. No, myślał, że przecież już na pewno kto jak kto, ale on rozbroi ten bunt. Nie rozbroił ani w zakładach przemysłu bawełnianego Marchlewskiego, ani w zakładach obrońców pokoju. Te dziewczyny, dzielne dziewczyny powiedziały nie, nie. I pan premier jak niepyszny wrócił do Warszawy. Nie odważono się użyć tego wojska i milicji. A te dziewczyny wiedziały, że nie mogą wyjść z zakładu pracy. Nie wyprowadzono strajku na ulicę. I to było to zwycięstwo. 15 lutego późnym wieczorem ogłoszono decyzję Rady Ministrów o powrocie z dniem 1 marca do cen sprzed grudnia 1970 roku. Łódzkie włókniarki wygrały. I przeczytam tylko ostatnie zdanie tej uchwały. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej w 50. rocznicę tego zwycięskiego strajku wyraża szacunek i podziw dla odwagi, rozwagi i determinacji łódzkich włókniarek, dzielnych i mądrych bohaterek polskiej drogi do demokracji i niepodległości. Dziękujemy wam po 50 latach i pamiętamy.
Dziękuję.